Seczuańskie skurwysyny na piotrkowskich bitach. Nie jedna panna stanie w kurwę jak wyta. Nie jedna będzie się na backstage wpychać. Nie jedna będzie chciała polizać po pytach skurwysynów, oponentów. Ciężki chuj, wbijam tylko moment, mi potrzebny tylko jedna chwila. I wnet wryja czy pochyła w kurwę różnica żadna. Bo cwel.pl zawsze cwelem, za nocy i za dnia. Znasz ich tych dwóch z PTB korzeniami, znasz się z piotrkowskich ulic chłopakami. Z nami jest gorąco nieraz nie trzy i nie dwa. Seczuańskie skurwysyny delikatne jak jedwab. Chyba słabo, nie bardzo widzę się w ten sposób. Rozpieprzamy otoczenie pełne spuchniętych nosów, pełne przepalonych płuc i wyjebanych oczu. Chodzi nam o to, abyś w końcu ten rap poczuł. Seczuańskie skurwysyny na piotrkowskim głównie jadą na tyle gorąco, co bezczelnie również. Tudzież mówiąc lubię przyjebać tu i ówdzie, tu gdzie nie ma skrupułów, problemów i złudzeń. A jak ze mną gadasz, to na baczność postawa. Ty się chcesz lansować? Dla mnie to ciągle zabawa. Kto jak składa, kto ma przekaz, a kto gówno i szlocha. Chyba bardzo dobrze widać na pierwszy rzut oka.
Seczuańskie skurwysyny na tym pierdolonym bicie, przy jaraniu joyów, zobacz jak robota idzie, przy kręceniu, polewaniu, nawijamy tydzień po tygodniu, tu się rap gra, takie życie, BeiKa skład, zawsze jawnie, nigdy skrycie, nie idzie to w las, idzie to z bitem, nie idzie to w las, bo u boku mam ekipy, powiesz kicz ten nie ma miejsca w PTB, ja naliczę cię z miejsca na glebie, powiesz bij z tym gównem, chowaj się pod ziemię, ja zniszczę cię i znów będę na czele, bo żyjemy w tym mieście i tutaj dorastamy. I to ty będziesz leszczem, bo my potęgę mamy. I to ty wpadniesz w kleszcze, a my zbierzemy laury. Chcesz mnie zgładzić? Będziesz musiał się postarać, bo za pieprzony las będę gości karać.
Seczuańskie skurwysyny na piotrkowskim bicie. Nie jedna panna o spotkaniu z nami marzy skrycie. Nie jedna okazała już to obficie. A ja na to co moje chcę pracować całe życie. Znów ten dzień. Wuda bro, panny jak tlen, jak sen. Bo wiem, nic nie ma lekko. Uspokajam się. Uspokaja mnie jedno, bo wiem, że patyk i seczów BeiKa to jedność. Będę kosił monety na tym, zapycham to poza tym. Jestem ponad tym, tak się przedstawiają fakty. Chyba myślę, że na razie to wystarczy. Policz moją liczbę panczy i wróć z tarczą nie na tarczy. Na mnie warczysz? Jak dla mnie ledwo harczysz. Tym skomleniem i szczekaniem raczej mnie nie wystraszysz. Chłopak, rób tak, żeby cię własny cień nie dopadł. Kurwa, chłopak, ogarnij się, nie szlochaj. Sprawdź seczuańskie skurwysyny 2. Ja wiem, że dla mnie jest ciągle ta rap gra. Seczuańskie skurwysyny, pierwsza część na płycie Jody. Znasz mnie? Rozpierdolę scenę jak trotyl.